Hej, ja mam na imię Ernest i witam was w kolejnym daily vlogu na tym kanale. Otóż dzisiaj będziemy robić Pizza Challenge. Mamy tutaj dwa ciasta od pizzy, jednego Łukasza. Więc słuchajcie, ogólnie na samym początku chciałem wam powiedzieć, że vlogi pojawiają się codziennie o godzinie 17, więc żebyście nie zapomnieli, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie także mój kanał, a także możecie subskrybować nowy kanał Łukasza. Tak, po prostu Łukasz ma nowy kanał, tam zaczyna wrzucać filmy, więc możecie sobie obczaić, nazywa się Jack Jack i jest w karcie oraz pewnie w opisie, nie rób tego.
Ugniatam ciasto, mordo.
I słuchajcie, ten odcinek polega na tym, że za sobą mamy 12 kopert, losujemy je i sprawdzamy, jakie składniki będziemy dawać na nasze pizze.
Dokładnie, więc chyba najpierw wypada je ulepić. Ja się staram, jak oni to robią? Ja wiem, że oni jakoś to tak biją, kręcą, walą.
Najpierw wałkujesz przede wszystkim.
Nie wiem, ja spróbuję swoją metodą. O kurde, no już poszło. To nie jest wcale takie śmieszne, że oni to robią. Kurde, mordo, zobacz, to się...
Dobra, ty masz swój sposób, ja mam swój sposób. Więc udało nam się zrobić na patelni spody od pizzy, więc wyszły one nieco dziwne.
Ale domowo.
I są bardzo dobre, szczerze mówiąc.
Mhm. Jak bułka.
Więc teraz musimy na samym początku dać na nie sos pomidorowy, a następnie losujemy z 12 kopert składniki, które następnie położymy na nasze pizze. I te składniki nie są normalne. One są najdziwniejsze, naprawdę.
Czy los...
Dobra, losujemy sobie nawzajem. Tutaj mamy karteczki w naszym magicznym kapeluszu, który już znacie z poprzednich odcinków, które są oczywiście w karcie w prawym górnym rogu, więc możecie sobie obczaić. A teraz, dobra, zaczynamy w takim razie od sosiwy. Sosiwy.
No, dziękuję bardzo. Chodzi o to, że ta pizza była przepyszna. To co? <laughs> Nie będzie wcale. Po tym, co my mamy w środku, nie ma opcji. No dobrze, twój odcinek to ja zaczynam. Uwaga. Żeby było fair. Numer 1!
O!
Wow, przyzwoicie.
Jaka szansa, kurde. Numer 1, zobaczmy, co jest w takim razie w środku.
Coś lekkiego?
Coś lekkiego. A coś lekkiego to jest jedyna rzecz, która tutaj się nie zmieściła, stary. Niebieska kartka oznaczała kajmak.
To po co dawałeś sobie <laughs> pomidorowy spód?
No bo pomidorowy spód musi być, stary. To jest obowiązek.
No to wal łychy kajmaku. O jeez, o fu.
O nie. Oh man.
O fuck.
Sam początek, a już musiało być obrzydliwie. Typowo.
To dobrze sobie tak mało sosu dałeś.
No dobra, więc ja mam kajmak w takim razie.
Sam jest dobry, ale to już się... O fu.
Aha!
<laughs> Nie! Źle to wygląda i pachnie. To teraz co? Ty losujesz mi.
Mhm.
Uwaga, Łukaszu, numer 3.
Oj. Uuu. Pierwsza trójka. Bo innej nie będzie w sumie. Oj, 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 coś wyczułam, coś fajnego. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest, bo zostało to przygotowane przez nasze zaplecze. Uuu. Śmierdziulec, pleśniulec.
O kurde, masz pizzę z serem, ale farciarz. Co z tego, że śmierdzi?
Na razie też mi się podoba, chociaż zaraz zobaczymy, czy warto. Uuu.
Pokaż.
Jest taki, no taki spleśniuch, muszę wam powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Spleśniulec. O kurde, ale śmierdzi. Wszędzie musi być kawałek chociaż. Stary, zrobimy tak, żeby pizza śmierdziała tym serem. Mamy. Pyszna pizza na sam początek.
Ty losujesz mi teraz.
Mhm. Uwaga, numer 7.
Siódemeczka, siódemeczka. Co my w niej mamy? Uuu, chyba wiem. Chyba wiem i to jest...
O nie, trafiłeś. Ale farciarz.
<laughs>
Ale ładne teraz. Ej, tu masz 3 warstwy podstawy samej już.
Nice, no. Aha, uwaga, stary trickshot. Z żadnej nie złapałem.
Ale trickshot. O, <laughs> jedną! Nice!
Zabiorę z twojej pizzy. <laughs>
O nie! Fu, bierz tego palucha.
Uwaga! 8.
Uuu. O!
O, szproteczki!
Jak mnie to cieszy, bo ty masz same słodkie?
Ej, śmierdziel twoja pizza.
Ty masz, tak, moja pizza śmierdzi, a twój nie wiem co, ale kajmakowe marzenie. Stary, wszystkie masz słodkie, a ja mam wytrawne. Mnie to cieszy, naprawdę. O nie! <laughs> One pływają.
Nice.
Okropne. Ale szczerze mi się podoba to, że to jest złocista, pyszna pizza.
<laughs>
No to wygląda pięknie. To, że ma zapach...
Poczekaj, aż dostaniesz czekoladę na to, stary.
To, że ma zapach najgorszy na świecie, to jest inna sprawa, ale nie chciałbym twojego.
<laughs> No.
To poczekaj, masz numer. Jest jedna rzecz, której nie będziesz chciał do tej pizzy. A i co się stanie, jeżeli trafisz na wszystkie słodkie, a ja na słone? To będzie śmieszne, ale liczę, że się uda.
Aha, no. Nierealne to jest.
Numer 6. O tak! O tak!
Paluszki krabowe, co?
Cały misterny plan poszedł się i...
Puck.
Kawał dobrej rybki, stary. No, wyobraź sobie to do mnie, gdyby powędrował. To już nie może wyglądać w ogóle gorzej. Gdzie? Nie możesz!
No, kołderką ją przykryłem.
Jaki maluch śpiący. Nie, twoja pizza się zrobiła autentycznie w tym momencie obrzydliwa. Ej, już niewiele zostało, muszę przyznać.
6. Nie, 9.
9.
Co to?
O! Malinki! Nie chodziło o zwykłe malinki, tylko o te czarne, bo mają obrzydliwy smak. Różowe zostawiamy. Powiem ci jedno. To jest dziwne, ale ta pizza wygląda na masywnie drogą. <laughs> Nie wiem dlaczego.
No. Co teraz dostanę pysznego? Zobaczmy.
Numer 4. O! O tak!
Co to jest?
Jest! Ja wiem, co to jest.
O nie! Czy...
To jest...
Co?
No dobra.
Jaka jest różnica? Co u ciebie się stało na talerzu? Powiedz mi szczerze.
Okej, Łukaszu, więc ty teraz dostajesz numer 5?
Tak, to jest 5. Ja tak piszę piątki. Różnie to by... O kurde.
Co to jest?
O nie, ty byś chciał, ja tego nie chcę.
Co to jest? Co to jest?
Sos truskawkowy zepsuje wszystko na tej cudownej pizzy.
O!
Uwaga! Nie zepsuła aż tak, ale robi się już obrzydliwie i to coraz bardziej. Idziemy dalej. Nadal nie czuję, że może to być aż tak obrzydliwe. Jeszcze nie. Gdyby było więcej słodkiego, to bym to czuł. Numer 12. O tak! <laughs> Ernest trafił prawie na wszystkie owoce morza. Śledzi!
Filety śledziowe?
W śmietanie. I ta ryba wszystko zasłania.
11. Proszę, żeby to było coś obleśnego.
O, hamburgery, zobaczcie!
Co?
<laughs> Nie zmieściło się całe opakowanie, więc wsadziłem ręką 3. Kurde.
Twoja pizza nie jest taka obrzydliwa nawet.
Wcale właśnie mi się zaczęła podobać jeszcze przez te burgery.
<laughs> Okej, więc teraz dwa bierzemy tak naprawdę.
Pozostałe dwa ostatnie, ty dla mnie, ja dla ciebie.
No.
Bierz drugie. I uwaga.
Dwa.
To ja sprawdzę swój numer <laughs> 10. To ja 10 dla ciebie. A, sprytne. Uwaga. Sos ostry tabasco!
Pizza! Ja mam pizzę żelkowe.
Martwiłem się o to, szczerze mówiąc. Zapomniałem, że to jest i martwiłem się.
Że dostaniesz?
Tak, więc uwaga. Dosramy tego, żeby nie było.
Ej, jak moja śmierdzi bardzo.
O kurde, to...
No dobra, więc teraz pora w takim razie na degustację.
Ja wykładam swoją. Były przyrządzane na dwa różne sposoby.
Możesz próbować pierwszy w takim razie swoją. Moja niech się jeszcze piecze.
O. Co to jest? <laughs> Który kawałek spróbować? Tyle dobrego jest na tym. No dobra, przekroimy to na pół, chociaż przekroimy. Nie martwi mnie to, że może być niedobre. Martwi mnie to, że może być obrzydliwe. Nie, że ostre, szczerze mówiąc. Powiem wam szczerze, to jest dziwne, ale gdyby nie te anyżowe, te czarne maliny, byłoby git. A czuję to bardzo. O cholera, jakie ostre.
No dobra?
Mhm. Dziwne, ale jadalna. Spróbuję jeszcze z kurczaczkiem. Za dużo. Trafiłem na moment z sosem.
<laughs> Dobra jest? No co ty?
Fenomenalnie dobra! Ja nie wiem, co ze mną jest nie tak, ale to jest przepyszne.
<laughs> No dobra, mordo.
I ostre w cholerę.
Co? Patrz! Co się stało z tym?
<clears throat> Ale
Co się z tym stało? Fu! Fu!
wygląda jak ciapka.
Jest bardzo obrzydliwa. Rozpuściły się ryby, rozpuściły się żelki, rozpuścił się kajmak, śledzie zmieszane z piankami. Nie da się jej rozkroić, stary, bo się zrobiła taka gumiasta. Nakładam sobie, dobra, żeby było uczciwie, nakładam sobie wszystkiego na ten kawałek.
<laughs> O fu! Co było najgorszego?
Nic. Połączenie, stary.
Chcesz spróbować mojej?
Słodziutka owocowa rybka, stary, z karmelem, sosem pomidorowym, śmietanką, stary, z czosnkiem i cebulą oraz nie wiem, co tam jeszcze było.
No,
Krab, żelki pizzowe.
mówiąc szczerze, wystarczyło jeszcze tylko nasrać do niej i byłoby idealnie.
Okropne, okropne to było. Nigdy nie róbcie takiej pizzy.
Ej, obrzydza mnie twoja, chcę jej spróbować jeszcze.
Patrz.
O nie!
Spokojnie, możesz sobie z powrotem nałożyć.
Nie, fu, już teraz to... <laughs> Out stąd.
<laughs>
Spróbuj moje, mordo, mówię ci.
Jakie dobre!
<laughs> Co nie? <laughs> To jest wybitnie dobre.
Zajebista pizza, stary.
Kawał dobrej pizzy, to prawda.
To jest takie niesprawiedliwe. Łukasz miał tak dobrą pizzę, a ja takiego oblecha.
A to dziwne.
No dobra, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jutro, jak zwykle, o 17 zapraszam tutaj na kanał i wtedy widzimy się na kolejnym filmiku. Ja się z wami żegnam, subskrybujcie, to na tyle. Na razie.